No jest, to idzie to jak krew kurwa z nosa, nie? Wrodzy piraci, kurwa. Wojsko.
Co jest grane? Na rynku genewskim brakuje, wiecie ile żywności?
Wyrób regionu.
25 713 żywności brakuje. Co jest do kuja? Co to znaczy?
Ja pierdolę, ja nie wiem, co tu się dzieje.
To znaczy, że będziemy głodować? Czy tylko ja dostałem tę informację? Co to dla mnie oznacza?
To najlepsze pytania, nie?
<laughs> No poczekajcie, popatrzcie. Ja wam pokażę streama.
Grypa. To będzie...
O chuj chodzi? Patrzcie na to.
Już.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Za 2 lata nie będzie jedzenia na tym rynku.
<laughs> To co ty robisz, że nie będzie jedzenia?
No nie wiem, ale to nie... Znaczy ja jestem na tym rynku, ale ja mam jedzenie. O chuj tu chodzi.
Na pewno?
No właśnie.
Ale patrz, jest 25 713, a jest tutaj na minus 1178, to co to?
Wy macie jakąś ten w ogóle?
Przez miesiąc tyle jedzenia spierdoli, czy co? To znaczy, że to się już nigdy nie podniesie? I patrzcie tu.
Nie no, to... <laughs>
Blisko bycia celem organizacji międzynarodowej znowu?
<laughs> Co jest grane?
Co jest, kurwa? Mało wam w pierdolu.
First time? <laughs>
Ja tego nie rozumiem. Halo.
First time? O, no właśnie. Rozwiąż armię poboczne. Zwycięstwo.
Daj mi kontrolę. Tu.
Wosk pszczeli. Zajebiście. I to dla pozyskiwania rolnictwa.
Potrzeby społeczeństwa.
No i już mi się nie podobasz. No i minus 7 stabilności.
Jest dobrze.
Przestańcie mi kurwy zabierać stabilność.
No to wybierz rynek, na który chcesz prowadzić eksport. Bilans towaru. Mamy niedobór towaru. Dobra. No ale żadnego nie jestem w stanie. Handel. Co to jest? Towaru, które będą transportowane. A jak
Ach, te książki.
Trzeba czytać.
<laughs> Trochę tak, to tak jest. Wioska handlowa.
Silna stabilność, ale ja nie mam w ogóle stabilności.
O.
Geopolityka. Obecność morska. Terytorium.
Kiedyś kurwa przejmę tą lubkę.
Co ci powiem, tego ci życzę.
<laughs>
Tak.
Zasłużyłeś.
To prawda. Moje starania nie zostaną zapomniane, co?
Dyplomacja. Kurwa, dyplomacja.
Dzieci bez ślubu.
Wesprzeć dziedzice. Zmienienie działania podwładnych. Narzucenie kultury. Nałożenie embarga na rywala.
No dobra, znane kraje, organizacja, obecne stosunki.
Poproszę o zostanie ich rywalem. Przejęcie terytorium.
Teraz prowincji Luka, Genewa. No i dobra.
Fajnie, fajnie.
Cena docelowa, myślę, że obecna cena wynosi...
Very cool.
No i dobra, jestem zajebisty, sprzedaję książki. Tak, tak.
Książki sprzedajesz?
Jo.
Powiedz mi, gdzie mogę znaleźć wytrzymałe odmiany zbóż?
Co to tak?
Tylko u nas. Tylko u nas we Florencji oczywiście.
Co?
Tak mi każą mówić.
Byłem tam. Nie widziałem tam zbóż.
<laughs>
Wszystko było spalone.
Czekaj, jak to kurwa działa, bo... Stworzyć według zysku, no dobra, i co? Sprzedaż 0,1 za 0,14, cena rynkowa, plutokracja, morski sankcje na papiestwo, utrzymanie szlaków handlowych.
Utwórz. Kurwa, co ja zrobiłem? Kurwa. Proszę pana. Proszę pana. Co pan robisz?
Nie wiem, co zrobiłeś, ale to nie działa.
Proszę pana.
To można by kurwa powiedzieć o całej naszej rozgrywce tutaj, no.
Formacja. Formacja nie.
Signore.
Budowa dla floty.
Nie, bo jakby nie mam tego kieszeni. I zastęp admirała, flota, wybór celu, zdolność transportowa.
Eksportuję gdzieś?
Ja nie wiem.
A, bo nikt tego nie kupuje.
Powiedz mi, Pepciu, a skąd ty wiesz, że ty sprzedajesz coś?
Ciało.
Jak to zobaczyć?
No, tak mi się wydaje. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, nie.
<laughs> Tak mi się wydaje. No i tak to.
A powiesz mi, kurwa, że ty też tak nie
<laughs>
Aktywuj automatyzację metody. Okej.
Gdzie ja kurwa wchodziłem, że nadawałem im, co mają robić?
<laughs> Ja tam nie wiem. Moi zawsze wiedzą, co mają <laughs> robić.
Łodzie na pół, łączenie na
Super. Straż miejska. Co za bez hierarchii? Myślę, że ta siła żywa. Możliwość barbunku pułków. Tak, okej. Klasztor.
Co? Rezolucja jest, o nie. Papież coś zrobił.
O nie. Papież.
Polityka.
Ach, ten papież. Zawsze coś zrobi.
Kocham go.
Surowce, kontrola, bliskość od stolicy, drogi.
Ty też? Cholera.
On jest moim sojusznikiem.
<laughs>
Plac.
O, mogę zaprosić osadników z państwa papieskiego, żeby zamieszkali w moim <laughs> kraju. Zapraszam.
No zrób tak. Proszę cię bardzo.
Zapraszam.
No zaproś ich.
Rozwój, dobrobyt, rangi, surowców, żywność, prowincji.
Gdzie?
Kurwa, chcieliby jakieś, nie wiem, odmiany zbóż, kurwa, strączki i niech spierdalają.
Satysfakcja.
Zobaczę, gdzie mam mało pracowników.
No, jakaś społeczna, buntownicy.
Mają towarów wyjściowych na tym rynku.
Co my tu mamy? Kultura podstawa, obrona, kultura język dominująca, siła języka. Religia, Europa dzieła sztuki, piękne instrukcje.
O.
Wojna.
Zajebiście.
Cudne.
Nie wiem, co to mi zmieniło, ale mogłem to zrobić.
Kompletnie nic.
Zrobiłem.
No, choroby. Obecność morska, zdolność produkcji, Silnik morski, rycerstwo, kolonia. Prowincje.
Ja robię.
3.
No, mam statek! Mam potężną flotę.
Groszy.
A nie. To nie.
To dobrze. To masz?
To nie. Nie, nie, jednak nie mam. Kłamałem.
A.
<laughs>
Powiem ci, że się spodziewałem.
Czy ja też. <laughs>
Znaczy, spodziewałem się bardziej, że powiesz, ja się zapytam, tak, naprawdę masz flotę? A ty powiesz, nie wiem, nie wiem. <laughs> Tak naprawdę to nie wiem, czy mam.
<laughs>
Ja naprawdę to nie wiem. <laughs>
Przez chwilę miałem muzykę i znowu nie mam.
No ja mam.
Tak to jest z tą muzyką właśnie. Tak to jest, panowie. Tak to jest.
Czyli ile ci Gwelowie i Gibelinowie będą się jeszcze tłuc?
Wydatki, budowle, koszty dyplomacji, koszty dworu.
Będzie jakaś wojna? Co, kiciunia?
Najbardziej mi wydatki wpierdala budowlę.
Przyszedłeś tu?
Produkcja. Pszenica.
Ogólnie nie wiem, co ja mam budować, żeby było dobrze.
<laughs>
Boję się cokolwiek zbudować.
Które tworzą...
Ja nie wiem, jak się importuje te rzeczy wszystkie, nie?
W tej zakładce możesz sprawdzić transakcje handlowe, które tworzą eksport i import na tym rynku.
Dobra, po kolei.
Okej.
Muszę wejść tak.
Towary. Importuj.
Świątynia.
Aha. Nie mogę tego tutaj zimportować. No dobra. A czy mogę to tutaj zrobić w takim razie?
Przecież kurwa monitorze zacząć. Dziękuję. Co my mamy? Republika. Krajowy kraj. Królestwo.
Pomysł, wybuduję wioski handlowe i zobaczymy, co się wydarzy.
Dużo. Zaraz są.
Myślę, że to świetny pomysł.
Jako
Tak myślisz?
Tak myślę.
kurwa
Myślę, że to tak dobry pomysł jak każdy inny.
Ale nie wiem, czy to ma znaczenie, gdzie one są.
Ja też nie. <laughs>
działania dyplomatyczne.
Może tu?
Przyjazne. Osadników, poprawa opinii, okazanie zaufania. Działania tajne, działania ekonomiczne.
Ej,
No i dostępu, ograniczenie dostępu, zabudowanie budowy do wysłania wsparcia ekonomicznego, to nie dano, sprzedaj lokację, wzięcie karty kolonizacyjnej, wzięcie długu, prośbę o preferencję dostępu, prośbę o prawo pożyczki, prawo dostępu do rynku.
O!
Wenecja zyska 20% atrakcji rynkowej w kraju Mediolan. Znosi ochronę handlu między krajami. Relacja zostaje zerwana, jeśli między krajami wybuchnie wojna. Kraj Mediolan zyskuje 30 opinii. Jako że jest to ludzki gracz, faktyczna odpowiedź będzie zależeć od osoby, liczba powodów pozytywnych. Dzięki temu nasze rynki znacznie łatwiej obejmą ich lokacje. Nie wiem, zaproponowałem ci coś.
Dostęp do rynku.
Masz tam napisane, co to robi?
Lepszy dostęp do swoich rynków. Wenecja zyskanie 20% atrakcyjności rynkowej w kraju Mediolan.
Możliwość wezwania.
Znosi ochronę handlu między krajami. Relacje zostają zerwane, jeśli między krajami wybuchnie wojna. Kraj Mediolan zyskuje... No dobra.
To ten, jakby.
Czy ja mogę ci to z powrotem?
Posprzątacie mi ten?
Nie, to udział w konflikcie szlachta.
A, okej. Tak.
Posprzątacie mi ten.
<chuckles>
A ty co, nie masz armii? <laughs> Oj, przepraszam cię, Hektor.
Chłopaki, bo bunt. <chuckles>
<laughs> Ile tam masz tego, pan?
No nie, nie wiem tam.
Ile tysiaków? Dobra, wezmę wszystkich chłopów, jakich mam.
A ja nic nie widzę. <chuckles> Weź wszystkich chłopów.
To jest jedna prowincja, to jest.
A, no oni nawet.
3728 tam jest.
Tak, ja nawet ich nie widzę.
Ci werbuję właśnie.
A dobra, werbuję.
Jak najedziesz na te mieczyki, to tam masz napisane.
A dobra, widzę, widzę.
Ej, możesz na trójeczkę rzucić?
Dobra.
Tak.
Dobra.
No, to tak, ten.
Ale ja nie wiem, o co chodzi z
Zajmuj się Pepsi.
tym atrakcyjności rynkowej. Czy to dobrze, czy nie?
Chyba tak, bo to jest tak jakby sojusznicy, czyli między naszymi rynkami wydaje mi się, że jest jakby jakiś handel bardziej otwarty.
Wydaje się, że będzie po prostu. Tak.
No właśnie też mi się tak wydaje, nie? Ale...
Wiesz co, ja też ci to zaproponuję i zobaczymy, bo nie wiem, czy jak ty mi zaproponujesz, to idzie to tak.
No ciężko powiedzieć. No ja zaproponowałem ci Pepe też. Nie wiem, czy to przyjąłeś, czy nie.
No, tak.
Ja potrzebuję stabilność, ja nie mam stabilności kompletnie. Ja mam 51 na minusie.
Panowie, trzeba robić żyto. Tak mi się wydaje, że to jest...
Żyto? Strong?
Tak, żyto strong.
Żyto to meta?
<laughs>
O kurwa. Wszedłem sobie na nich.
O, widzę gdzie.
Bo to góry.
W gospodarce jak jest handel, to tam mamy obecny handel, to tam są importy i tak dalej chyba. Tak to wygląda.
No to tego, z tam tą Mediolanem chyba da się radę.
Panie Mediolanie, damy radę?
No kurwa.
Wyklepiemy?
Signore!
Mi amore.
Zaraz, zaraz to ten. Złupimy ci ziemię i pójdziemy.
<laughs> Już nie będzie niezadowolony.
Wnocha wieśniaki.
Szlachcice, to jeszcze gorzej.
<laughs> Tracimy 66 dukatów, zyskujemy
Gdzie oni idą? Halo, idźcie stąd.
prestiż.
Okej, sugerowany handel na potrzeby ludności. Okej.
Jak to Otoman?
I o, to działa! To działa, to importuje.
To żyje.
Jak, co? Naucz nas.
<laughs> Dobra, panowie, to zatrzymajmy. W sensie chyba to kurwa rozumiem.
No.
Dobra, zatrzymaj.
Okej. Dotrzyma.
Albo, no tak, wchodzimy w gospodarkę, tam pod F2.
No, no.
Czekaj, co?
F2, no.
Gospodarka, no.
F2, handel.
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 Pierwsza sprawa, żeby był automatyczny.
No jest.
To tak jest, no.
Dobra, i tutaj są kurwa te wszystkie zakładki. I to ta kurwa przepustowość, to nie wiem, czy macie ją na automatyzację rynku, nie wiem na jakim stopniu tam macie.
No i prawie na maksa.
No na fulla mam.
Okej, no to kwestia jest taka, że jak sobie trochę zostawicie, to sobie możecie kurwa na jakieś potrzeby albo eksporty dawać te dodatkowe punkty i to wam tam kurwa może pomagać. No.
Mhm.
Mhm.
I to jest wszystko, czego się dowiedziałem.
<laughs> A, dzięki, to tyle już wiedziałem.
<laughs>
<laughs>
I po co ja zatrzymuję grę? No to kurwa jest.
O kurwa, jesteś piękny.
Cześć, ja wiem.
O.
Mi amore.
Kurwa, powiedział mi coś, to już wiedziałem od początku.
Espresso macchiato.
<laughs> O, piękny jesteś.
Daj mi spokój, ja się teraz dowiedziałem. Ja wiem.
<laughs>
Cudowny. <laughs>
O, nie zmieniaj się.
Wiem, nie mam zamiaru.
Ograniczy jego obowiązki administracyjne, co? No, że no, tymczasowo traci zmysły.
Ja i 20 lat we Florencji teraz.
Stabilność.
Ja nie wiem, Florencja piękny kraj, nie wiem, o co ci chodzi.
Tak.
Dochody na punkt wydajności handlowej. Całkowite zyski, okej. Skierowany handel na...
Ty kurwo jebana.
<laughs>
<laughs> Kurwa, ożeń się z kimśkolwiek. Nie wiem, jak to działa, te mariaże.
Mogę powołać oddział trzech <laughs>
<laughs>
<laughs> Co?
O kurwa.
Jak?
Ja jestem miastem handlowym, kurwa, a nie miastem. <laughs>
O kurwa.
Oj, co jest?
Brak synchronizacji.
Nice guy, stworzenie raportu. Co?
Synchron.
Brak synchronizacji, okej. Okay. Resynchronizuj.
Wow, co on robi?
A ty możesz to zrobić? A, dobra.
No dałem, żeby cię synchronizowało. Kurwa, ja nie wiem, ja klikam rzeczy, ale nie <laughs> wiem, co ja klikam, kurwa.
W EU4 wszystko było prostsze.
Dobra, rozpocznij. Niektórzy gracze nie są jeszcze anuluj. A, dołączanie może dopiero jeszcze.
<laughs>
Czuję się jakbym, nie wiem.
Ja czuję się jak debil po prostu.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, kurwa.
Ja się czuję, jakbym, kurwa, nie wiem, na jakichś studiach z fizyki, kurwa, no był na wykładzie, co nie? Ja tak takuję i tak, no.
<laughs> Tak, ja też poklikam.
Tak, oczywiście. <laughs> Ale podoba mi się, kurwa.
Ja wszystko rozumiem.
<laughs> O Boże, tu jest Republika PiS.
O nie.
<laughs>
Czekaj, ja to myślę, kurwa.
Bydle to myśli. <laughs>
Republika PiS to i ja.
Dobra, jestem.
Ojejku, czekaj jeszcze, może sprawdzę jedną rzecz. O mój Boże.
Ach, ta Republika PiS. I pewnie temu nie mogę żadnych wojskowych powołać.
O. Dobra. <laughs> Startuję. To mnie...
Sabotują mnie.
Ty...
O Jezu, jaki flashbang.
<laughs> O ja pierdolę, co tu się dzieje? Agenty, tak, ja <laughs> dam sam radę.
Dostęp mogę jednego człowieka, kurwa, z prowincji z reguły.
Startuję.
Wyślij ich, pokaż, gdzie tu się kurwa chodzi.
Nowa epidemia, ospa, juhu!
O, no. Gdzie to? W Lodi.
Czekaj, czekaj, patrz.
No oczywiście u mnie.
Patrz, mój potężny, potężny jeden chłop, kurwa.
O co w tym...
Jebany szczur.
Idę podbijać, panowie. <laughs> Zaraz wrócę.
<laughs>
Ech.
Ej, co jest? Oni się rozrośli.
Nice guy, bo jakbyś mógł tam ich kurwa zabić tam z tyłu.
Co jest grane?
Ja tutaj postoję tym jednym chłopem. O, <laughs> to jest sam generał.
O Jezus.
What? What? Co?
O,
Tak. No i co, ja nie wiem, czy ja mam tu coś zbudować, czy mam nic nie budować.
ja kurwa nie wiem, co się dzieje. <laughs> Ale to jest tak.
Ta gra jest zbyt skomplikowana, ja za głupi.
Ona jest cudowna.
<laughs> Ja się czuję, jakbym, nie wiem, miał 1 IQ.
Dobra, czekaj. Trochę tak jest. Trochę tam. Co dam tutaj to?
Produkcja.
Dobrze, sugerowane na potrzeby budynków. Dobra, tutaj. O, nowa epidemia, let's go.
Dobra.
U was też?
Co tutaj?
<laughs> Co tam na...
Ciągle coś się pojawia.
Nie, nie jest.
Wyjebane już mam.
Tyfus, ospa, daj spokój. Jest wszystko.
<laughs>
<laughs>
Panie, kto to panu? Geopolityka. O co w tym chodzi? Stawianie budowli zapewniając odporność na choroby.
O, no. O.
Ja nie mam cashu w ogóle.
O. Dobra.
Czemu ja nie mam cashu?
Czemu jak wiesz?
Wydatki.
Nikt nie wie.
Koszty dyplomacji. Że kurwa jakiej dyplomacji?
Choroby w naszym kraju, ospa. O. To niech se będzie.
To chyba ode mnie przyniesione.
A spokojnie, zaraz w moim kraju już nikogo nie będzie, to <laughs> nie będzie miała się jak znać.
Dług.
Co jest?
Okej.
No kurwa.
Okay. Tak.
Papież mnie wciągnął jeszcze do jakiejś wojny popierdolonej.
Tak to papież, wiadomo.
O! Boli mnie głowa.
Depopulacja lokacji. Czemu depopulacja? Tyle zginęło? Tam żyje 95 osób, kurwa.
Kurwa, człowiek.
Ekonomia.
<laughs> I to na krzyż.
Zablokuj budowę w naszym terytorium. Wysłano wsparcie finansowe wojska.
A robotnicy umierają, dobra.
Inaczej, inaczej,
To trudno, takie jest życie.
A, to nie szkoda, ważne w praktyce.
inaczej. Gospodarka. Co tu się kurwa dzieje?
Stawiaj budowle, które dają odporność na choroby. Kurwa, nieźle. Ja nie mam takich rzeczy,
Za późno na to.
Gdzie tu jest inflacja?
<laughs> za późno.
To 14.
Czas na ścisłą cenzurę, panowie.
Mennictwo.
Jak byłem, to trochę rozjebałem państwo, bo
Mennictwo stanowi sposób na uzupełnienie rezerw.
te polityki i tak dalej to ci stabilność zmniejszają i tak.
Ta stabilność jest ważna. <laughs>
No, tak ogółem to stabilność jest... No znaczy w Europce niekoniecznie, bo to jesteś w stanie na minus trójce przeżyć. Jednak nie.
Długość.
No, ale to jest inny mechanizm.
Ej, gdzie jest kurwa inflacja? W sensie współczynnik inflacji.
Już pokazuję.
Kolejna pożyczka dla mnie. Dobrze. Tak trzeba. Opodatkujmy wszystkich. Tak bardzo jak możemy. A. Odzyskajmy Florencję, proszę. Nie wiem, ile jeszcze tego wytrzymam, <laughs> tej biedy.
No staram się.
To rzecz, czekaj, kurwa.
Jak coś w grudniu bankrutuję.
Minimalne saldo w ciągu 12 miesięcy.
Kurwa, papież co zrobił tutaj, jak odjebał.
Efektywność podatkowa to jest chyba to na poziomie 14 ze względu na prawo do ziemi, wpływ korony. <clears throat>
Papież co poleciał.
Koszt dworu.
Ja się mogę z nimi zgodzić, czy cokolwiek. Ja nie wiem, kurwa, chciałbym z nimi piątkę zbić, to jestem w stanie, nie?
Okej, to mi się nie podoba.
Szkoda. Niedochodowe, okej.
Wejdziemy w tę.